Elo, elo, trzy dwa zero. Ja jestem Filips Y T P L i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj postanowiłem nagrać e, składankę tirową. Nie wiem, czy będą dwa tiry, czy trzy. Jest sobota, jestem w Liwie, jak widać, więc no zbyt dużego ruchu tirowego to się tu nie spodziewam, ale dawno nie było tirów, więc postanowiłem dzisiaj nagrać. Cóż więc, bez zbędnego przedłużania zaczynajmy. Pierwsza ciężaróweczka, MAN biały. Kolejny tir, czyli laweta Scania piętrowa z autami. Pier- drugi raz na moim kanale piętrowa laweta. Cóż, dziś to było, było na tyle taka krótka składaneczka, dwa tiry tylko. Cóż więc, cześć.